Dlaczego postanowiłaś wyjechać na program Erasmus?
Program Erasmus, przynajmniej tak mi się wydawało, że da mi dużo nowych możliwości, że będę mogła nabyć kontakty, które być może w przyszłości pomogą mi chociażby w znalezieniu pracy za granicą.
Jak oceniasz ten wyjazd?
Wyjazd oceniam na ocenę celującą. Naprawdę jest to świetne przeżycie, wspaniali ludzie, wspaniałe miejsca. Polecam wszystkim, którzy chcieliby wyjechać na taki wyjazd.
Czy uważasz, że takie wyjazdy są potrzebne w życiu studenckim?
Uważam, że jak najbardziej są potrzebne w życiu studenckim. Dla mnie jako filologa była to ogromna możliwość rozwoju języka, przede wszystkim angielskiego, i wszyscy moi docenci byli native speakerami z Wielkiej Brytanii, ze Stanów Zjednoczonych, co było dla mnie ogromną szansą i dodatkowo nauczyłam się języka niemieckiego.
Czy planujesz w przyszłości powtórzyć tę przygodę?
Tak, planuję już praktykę w Würzburgu, również w Niemczech. Także na pewno jest to planowane w przyszłości, że powtórzę wyjazd do Niemiec.
Okej. Czy wyjazd ten wpłynął na poznanie i rozwinięcie języka?
Oczywiście pojechałam w ogóle z zerową znajomością języka niemieckiego, a wróciłam z certyfikatem na poziomie B1+ i uważam, że w większej praktyce obyłam się z językiem angielskim, bo byłam może dobrym teoretykiem, ale na pewno nie dobrą w praktyce.
A dla ciebie?
Tak, również poza tym, że rozwinęłam mój język niemiecki, jak i angielski, miałam również możliwość obcowania z językiem rosyjskim, z którym miałam styczność w szkole podstawowej, jednak nigdy nie wiadomo, jaka sytuacja nas w życiu spotka i miałam styczność również z językiem rosyjskim.
Jaką najciekawszą przygodę pamiętacie z tego wyjazdu?
Miałam przyjemność wziąć udział w ślubie, nie moim, ale mojej koleżanki z Kolumbii, która wyszła za Niemca.
A ty?
O Boże, nie, ja nie przypominam sobie na razie takiej ciekawej sytuacji. Naprawdę.
Przygody jakieś ciekawe zabytki, które zwiedziłaś, które poznałaś?
Tak, zabytków jest mnóstwo i jeżeli idziemy przez miasto, akurat przez Würzburg, nie znudzimy się. Co kilka metrów zabytki, jakieś piękne kamieniczki, także można na wszystkim zawiesić oko.
I jakiej narodowości ludzie, z jakich narodów poznałyście najczęściej?
Hiszpania, Portugalia, Szwecja, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, Kolumbia, Korea Południowa, Chiny, Japonia. No w sumie to <laughs> można coś znaleźć.
Cały świat prawie.
Kiedyś usłyszałam bardzo trafne zresztą stwierdzenie, że jeżeli ktoś chce poznać cały świat, zwiedzić cały świat, należy wyjechać do Niemiec. Tam spotkamy wszystkich.
To już w ogóle na Erasmusa.
Dobrze, dziękujemy bardzo.